Słuchacie AmberFM.
Panie wójcie, chciałem zapytać o przebudowę skrzyżowania przy szkole w Łebczu. Tam jest takie wąskie gardło. Rodzice często narzekają, że auta nie mogą się minąć. Były plany przebudowy tego skrzyżowania, one są nadal, czy one są odsunięte ze względu na to, że problem pojawił się z kanalizacją w szkole? Takie wątki pojawiały się.
Na całe szczęście udało się pogodzić te dwie inwestycje i znaleźć finansowanie, więc przekazuję dobrą informację. Złożyliśmy wniosek o dofinansowanie przebudowy tego skrzyżowania ulicy Puckiej z ulicą Szkolną, wybudowania przejścia dla pieszych. Mamy nadzieję, że to dofinansowanie uda nam się pozyskać. Natomiast jeżeli nie uda się, to te środki w budżecie gminy i tak znajdziemy. Koszt całej inwestycji to będzie około 200-250 tysięcy złotych. Rozpatrzenie naboru nastąpi w przeciągu najbliższych 2 miesięcy i wtedy także po otrzymaniu wyników naboru ogłosimy postępowanie przetargowe i liczymy na to, że jeszcze w tym roku to skrzyżowanie przy szkole zostanie przebudowane.
Pamięta pan mniej więcej, jak ono ma wyglądać? Co tam zostanie zmienione?
Ulica Szkolna zostanie poszerzona zarówno po stronie szkoły podstawowej, jak i po stronie tych zabudowań prywatnych. Znajdzie się tam przejście dla pieszych płaskie wraz z doświetleniem. Więc mamy nadzieję, że zjazd z powiatówki na tą drogę będzie zdecydowanie łatwiejszy i nie będzie problemu chociażby z mijaniem się samochodów w obie strony.
No to przy okazji zapytam, a co z tą szkołą, w której problem się pojawił? Wydawałoby się niedawno remont, powiększenie, już jakiś problem. Czy ten problem nie dotyczy ostatniej inwestycji?
Ta awaria nie dotyczy nowej szkoły podstawowej, czyli tej dobudowanej części, tylko starego budynku i wynika ona z nieszczelności starej infrastruktury kanalizacyjnej. Rury po prostu w gruncie pod posadzkami zaczęły pękać, zaczęły przepuszczać ścieki, co doprowadziło w konsekwencji do tego, że posadzki zaczęły nabierać wilgotności, wykładzina typu tarkiet zaczęła pęcznieć, odchodzić od posadzki, więc musieliśmy podjąć decyzję o tym, aby zmodernizować całą sieć kanalizacji sanitarnej w tej części starej szkoły podstawowej. Przeprowadzony zostanie także przy okazji remont łazienek, które znajdują się w tamtej części. Przewidywany termin zakończenia tego zadania to jest połowa września. Liczymy na to, że uda się to wykonawcy wykonać. Jeżeli nie, no to najpóźniej do końca września.
W Łebczu będzie jaśniej, pojawią się nowe lampy uliczne.
Jesteśmy na etapie ogłaszania zamówień publicznych na montaż latarni ulicznych w wybranych miejscach w gminie Puck. Jesteśmy już po 3 przetargach. Po otrzymaniu całościowego wyniku tych przetargów i określeniu, ile środków mamy jeszcze do dyspozycji, planujemy również zamontować latarnie uliczne na osiedlu Dana.
Mamy kilka dokumentacji projektowych na tamto osiedle. Ciężko mi dzisiaj powiedzieć, które ulice będą oświetlone, natomiast na pewno nastąpi to w tym roku.
Z inwestycji to wiemy jeszcze, że wymieniany będzie dach w dawnej szkole.
Tak, zgadza się. Planujemy również wyremontować nadgryziony czasem dach na budynku starej szkoły podstawowej, budynku, w którym znajdują się zarówno mieszkania komunalne, jak i Muzeum Sportu Wiejskiego. Tę inwestycję rozpoczniemy w drugiej połowie sierpnia i liczymy na to, że w przeciągu 3, maksymalnie 4 tygodni zostanie ona zrealizowana. Zostanie położona blachodachówka, wymienione zostanie orynnowanie i całkowity koszt tej inwestycji wyniesie około 140-150 tysięcy złotych.
Słuchacie AmberFM.